Drużyny K S Z O Ostrowiec i O K S-u tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć z Olsztyna. Zaprzyjaźnionego z naszym miastem francuskiego Geneville wraz z jego merem serdecznie witamy jeszcze raz gorąco na trybunach stadionu przy Świętokrzyskiej. Życzę przeżywania wspaniałych wrażeń i emocji związanych z potyczką. Wspaniała sektorówka K S Z O Ostrowiec, wielkie brawa! Przed spotkaniem anonsowałem to spotkanie jako arcyważne dla obu zespołów, a po dziewięćdziesięciu minutach, które za nami, mogę jeszcze Państwu oświadczyć, że po tej serii pojedynków podopieczni trenera Wiesława Wojno ponownie zasiadają na fotel lidera tej klasy rozgrywkowej.
Ciekawy mecz, że był w takim tempie prowadzony. No my tutaj przyjechaliśmy, żeby, nie ukrywam, żeby ten mecz wygrać, bo tylko wygrana nas gdzieś tam jeszcze ustawiała w tabeli w walce, awans.
Po słabym meczu z Łomżą zagraliśmy dobre spotkanie. Nie chcę przechwalać do końca, że bardzo dobre, ale na pewno bardzo dobre w pierwszej połowie, gdzie no, byliśmy zespołem dominującym, praktycznie przeciwnik nie był w stanie stworzyć sytuacji pod naszą bramką.